A lie is a lie. We crossed hearts and hopes to die. Whoa, you can find me underground, where I can hear a sound.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, a dzisiaj kolejny odcinek z Final Fantasy X. Będziemy dalej kontynuować ucieczkę z Zanarkandu.
Auron, let's get out of here.
Dla wyjaśnienia ten plakat, to co wisi tam na tamtym budynku, to jest ojciec naszego bohatera, Urhary, Tidusa. Wszystko jedno. No, zaczyna się nieciekawie. Chociaż będzie bardzo łatwo można ich obejść. Dobra. Na początek będziemy po prostu wszystkich wybijać po kolei. No ale oczywiście dochodzi ich więcej i więcej. Dobra, mamy misa. Teraz ty zginiesz. Oczywiście one-shoty. Dobra. Z tego co pamiętam, jeśli teraz nie zaatakuję tamtego to przypieprzy mi dość, dość mocno, a wykorzystywać potionsów raczej nie chcę.
This could be bad.
No, będzie złe.
That! Knock it down!
What?
Trust me, you'll see.
Okej, w takim razie teraz skupiamy się na tamtym. Ty niszcz to, bo masz większy damage, a ty zabij tego stworka, bo może dość mocno przypieprzyć. Dobra, to akurat nie jest damage. W takim razie teraz ty idziesz to, a ty idziesz tego stworka. Dobra. Zapewne zaraz któremuś znowu zacznie się coś świecić. Chyba tym razem nie. Dobra, tym razem to leję. Bo możliwe, że już dam radę zniszczyć to. Nie, jednak jeszcze nie. No 73, jak trzy takie mocne ataki. Ale dobra, już koniec. Obeszło się bez potionów, obeszło się bez strat żadnych, ale oczywiście to jest początek, więc no nie byłoby dobrze, jakbym już na początku zaczynał używać potionów.
Go.
No i właśnie teraz możemy sobie od nich dość spokojnie uciec. Znaczy spokojnie jak spokojnie. Sin wszystko wchłania.
You are sure?
A Auron jakimś dziwnym cudem się z nim może porozumiewać.
This is it. This is your story. It all begins here.
No i wszystko zostało wchłonięte wraz z nami, wraz z Auronem i ze mną. Tak w skrócie.
Hey!
I po Zanarkandzie.
Hey!
My old man?
Dobra, i w takim razie budzimy się w jakimś dziwnym świecie. Chociaż możliwe, że to jest sen. Już dawno w to grałem. Mam iść, z tego co pamiętam, tutaj, tak. Jet.
I thought about a lot of things. Like where I was, what I got myself into. I started to feel lightheaded, and then sleepy. I think I had a dream. A dream of being alone.
No, miałeś sen.
I wanted someone, anyone, beside me, so I didn't have to feel alone anymore.
Ogólnie seria będzie miała dość, dość dużo takich filmików. Zwłaszcza na początku, później ilość filmików będzie się redukować. Aczkolwiek walki będą dłuższe. Ale myślę, że przy 120 odcinkach się wyrobię.
Anybody there?
Oczywiście najważniejsze w nagrywaniu Let's Play jest to, by nagrywać i grać w gry, które dana osoba lubi. Osoba nagrywająca oczywiście, nie będziemy nic nagrywać na siłę. Dobra, obudziliśmy się w jakimś dziwnym miejscu. Wokół jest woda, ruiny. To nie jest Zanarkand. Oczywiście Zanarkand był, nawet jak teraz się przyjrzeć tym ruinom, to Zanarkand był dużo bardziej nowoczesny. Dobra, tędy mi mapka pokazuje. Nie będę jakoś szczególnie eksplorował tych zonów. Nie pamiętam, czy są gdzieś tutaj kuferki pochowane, ale będę szedł prosto. Dobra. No i tutaj myślę, że zakończymy. Jest 19 minut, ja sobie zasejwuję tutaj. No, chociaż nie. Jeszcze kawałeczek możemy podejść. Bo ja dość, dość długo sprawdzałem, czy wszystko działa, najwyżej po prostu potnę odcinek. Dobra, mamy tutaj kuferek. Oczywiście ja będę sejwował sobie co każdy raz na innym slocie, ponieważ... No, popatrz sobie na dół. Ponieważ EPSX bardzo często odwala jakieś dziwne akcje. Jedynka EPSX-a, a dwójka tym bardziej. Z dwójką to musiałem się dość, dość długo bawić, żeby w ogóle FPS-y mi nie spadały. Bo na przykład gdy miałem rozdzielczość ekranu ustawioną, to FPS-y spadały. W sensie okienko to z EPSX-a, jeśli miało rozdzielczość ekranu, to FPS-y spadały do 30 i nawet mniej. A gra powinna mieć 60, żeby tak przyzwoicie chodziła. Dobra, mamy tutaj pierwszą, można powiedzieć, taką bardziej trudną walkę, w której możemy po prostu zginąć. Tamte były, no, za łatwe. Nie oszukujmy się, Auron, który miał 1000 HP przy atakach 20-30 damage'owych, no, nie dało rady, by go zabić. Ewentualnie trzeba byłoby być ogromnym noobem. Pies mi szczeka, nie wiem czego chce, pewnie ktoś przy drzwiach stoi, podchodzi.
I mamy tutaj jakiegoś gównojada ogromnego. No w pewnym sensie mi pomógł, no. Jakby nie patrzeć. No ale się nie wyrapiaj. Muszę z tobą walczyć, no to mi się ani trochę nie podoba. Czemu ty jesteś odwrót? Dobra, nic już nie powiedziałem i ja prawie... Nie, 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 nie. Potion. No tutaj mi się potiony przydadzą, ale dlaczego wy jesteście odwróceni? No ta fuck. Tak, mocniej mnie bij. Zaraz będę high potiona. Ile ja mam hapsa? Dobra, to mogę cię zaatakować. 32 HP, po prostu miazga. Ale oczywiście nie będę z nim walczył. Nasz bohater jest na tyle inteligentny, żeby po prostu spieprzać od niego. Ale nie patrz się, tylko uciekaj, come on. Płyń, płyń, płyń. Teksturki czasami dziwnie wcina, teraz jakbym latał po prostu. W pewnym momencie nawet nie było znaków, że pływam pod wodą. No i takim oto sposobem przetrwaliśmy i trafiliśmy do kolejnego dziwnego miejsca.
I had made it out of the frying pan and into the freezer. I thought I was going to die in this place.
No jeśli nie wstaniesz i... Dobra, never mind. Chodźmy poszukać już jakiegoś save'a gdzieś, z tego co pamiętam, gdzieś tutaj był, bo już powoli przekraczam limit. Dobra. I znów pies, no zaraz, zaraz mu coś zrobię. Dobra, no i w takim razie tutaj mamy jakiś dziwny... Nie wiem. Kościół to nie jest. Nie wiem co to jest, jakieś ruiny dziwne, czegoś tam.
No, mamy tam save pointa, więc tak, potrzebujesz ognia, znajdziemy ogień w kolejnym odcinku. Ja się na dzisiaj z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Uciekliśmy w końcu z Zanarkandu. No i zobaczymy się w kolejnym odcinku, szukając ognia w tym dziwnym, przedziwnym miejscu. Trzymajcie się i hejos!